Z zakrwawioną twarzą i ranami ciętymi na całym ciele wybiegła z domu w środku nocy 32-letnia mieszkanka Giżycka. Krzyki kobiety zaalarmowały świadków, którzy wezwali policję.
Przed jednym z budynków stała kobieta w wieku 32 lat, posiadała rany na ciele, były to rany cięte, była w szoku, była cała zakrwawiona. Na miejsce został wezwany zespół pogotowia ratunkowego. Kobieta natychmiast została przetransportowana do szpitala w Giżycku. Natomiast policjanci skupili się na ustaleniu sprawcy tego czynu. W niedługim czasie ustalili, że tych obrażeń dokonał partner 32-latki. Po tej całej sytuacji oddalił się z miejsca zamieszkania i odjechał swoim samochodem w kierunku Miłek, gdzie został oczywiście przez policjantów zatrzymanych. Jak wynika z tych ustaleń, pomiędzy parą doszło do kłótni, mężczyzna wpadł w szał. Za pomocą maczety dokonał właśnie cięć na jej ciele. Były to obrażenia na twarzy, na pośladkach, na udach. Oprócz tego kopał ją i także butelką uderzył w głowę, gdzie również powstała rana cięta.
38-latek usłyszał zarzut spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Za to przestępstwo grozi mu od 3 do 20 lat więzienia. Na wniosek prokuratora Sąd Rejonowy w Giżycku zastosował wobec podejrzanego 3-miesięczny areszt tymczasowy.